Witam Państwa w kolejnym specjalnym odcinku naszego podcastu o ateizmie. Dziś zajmiemy się pytaniem, które wielu apologetów uważa za najtrudniejsze. Pytaniem o cierpienie, zwłaszcza cierpienie dzieci. Ateiści uważają, że ta kwestia pokazuje, że Bóg albo nie jest dobry, albo nie istnieje. Tymczasem chciałbym pokazać coś zaskakującego, że to pytanie w swojej najbardziej dramatycznej formie jest możliwe tylko na gruncie chrześcijańskim i jest nieodłączne od wiary w dobrego, wszechmocnego Boga. Pomoże nam w tym Philip Roth, słynny amerykański pisarz, Żyd, ateista, który w swojej ostatniej powieści Nemesis stawia to pytanie z całą mocą. Co ciekawe, choć to paradoksalne, uważam, że w pewien sposób broni w niej Boga. Brzmi absurdalnie, zaraz zobaczą Państwo, dlaczego tak myślę. Też, ale najpierw musimy zrozumieć, dlaczego pytanie o cierpienie ma głęboki sens dopiero w kulturze chrześcijańskiej. Gdy studiowałem problem cierpienia w starożytnej kulturze greckiej, zrozumiałem coś fascynującego. Dla starożytnych Greków to pytanie w ogóle nie miało sensu, nie dlatego, że byli głupi czy niewrażliwi na cierpienie, ale dlatego, że ich wyobrażenie o bogach było zupełnie inne. Spójrzmy na mitologię grecką. Mit o Pandorze wyjaśnia pochodzenie cierpienia. Zeus celowo zsyła je na ludzi jako karę. W puszce zostaje tylko Elpis, nadzieja, która może być zarówno pocieszeniem, jak i okrutnym złudzeniem przedłużającym agonię. Fundamentalna w greckiej kulturze była koncepcja Moiry, przeznaczenia. Nawet bogowie podlegali Mojrze. Cierpienie często wynikało z losu, który po prostu był. Nie było tu teodycei w sensie chrześcijańskim, bo bogowie sami nie byli ani wszechmocni, ani dobrzy. System moralny opierał się na hybris i nemesis. Pycha prowadziła do upadku, ale to nie wyjaśniało całego cierpienia, tylko pewien jego rodzaj. Najważniejsze jednak jest to, że Grecy po prostu nie oczekiwali od bogów dobroci w sensie, który my znamy. Bogowie byli potężni, kapryśni, często niesprawiedliwi. Zeus miotał pioruny, Hera mściła się, Posejdon zsyłał burze. Nie było więc problemu zła w naszym rozumieniu, bo bogowie nie byli gwarantami sprawiedliwości czy dobra. Tragedia grecka to najlepszy przykład. Edyp stara się uniknąć przeznaczenia i właśnie przez to je wypełnia. Bohaterowie często cierpią niewinnie lub niewspółmiernie do winy. To cierpienie bez pełnego sensu, bez dobrego Boga, który by je usprawiedliwiał, Starożytni po prostu przyjmowali cierpienie jako fakt. Stoicy uczyli ataraksji, dystansu wobec tego, co nie zależy od nas. Nie próbowali rozwiązać problemu cierpienia filozoficznie, bo nie widzieli w nim sprzeczności wymagającej wyjaśnienia. Dopiero chrześcijaństwo stworzyło problem teodycei w pełnym tego słowa znaczeniu. Dlaczego? Bo postawiło poprzeczkę niezwykle wysoko. Bóg chrześcijański jest jednocześnie wszechmocny, może wszystko, co nie jest logicznie sprzeczne, wszechdobry jest samą dobrocią, miłością, wszechwiedzący, ta, zna każde cierpienie, osobowo zaangażowany, kocha każdego człowieka. I właśnie ta wysoka poprzeczka stworzyła problem. Jeśli Bóg taki jest, to dlaczego dziecko umiera na raka? Dlaczego niewinni giną w trzęsieniach ziemi? Dlaczego tyle bólu na świecie? W innych systemach to pytanie po prostu nie powstaje. Hinduizm, cierpienie wynika z karmy, z cyklu reinkarnacji, to mechanizm bezosobowy. Buddyzm, cierpienie jest konsekwencją pragnień, odpowiedzią jest nirwana. Gnostycyzm, zło pochodzi od złego demiurga, nie od najwyższego Boga. Manicheizm, dwie równe zasady, dobra i zła, walczą ze sobą. Grecka religia, bogowie nie gwarantują dobra, tylko chrześcijaństwo nie obniża wymagań wobec Boga. I tylko chrześcijaństwo traktuje cierpienie jako skandal wymagający odpowiedzi. Ktoś mógłby powiedzieć, no to właśnie, chrześcijanie wykopali sobie dół, z którego nie mogą się wydostać. Ale prawda jest bardziej subtelna, właśnie dlatego, że chrześcijaństwo tak poważnie traktuje cierpienie, daje na nie odpowiedź, której nie może dać żadna inna religia czy filozofia, nie ucieka przez obniżenie wymagań, nie tłumaczy cierpienia jako iluzji, karmy czy działania złego Boga, nie tworzy prostych wyjaśnień czy usprawiedliwień, odpowiada wcieleniem Boga, który sam przyjął na siebie cierpienie, odpowiada krzyżem. Ale o tym za moment. Najpierw y, musimy zobaczyć, jak siła tego pytania objawia się w literaturze. Y, I tu wchodzi Philip Roth. Philip Roth to jeden z najważniejszych amerykańskich pisarzy dwudziestego wieku. Żyd urodzony w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim w Newark, w New Jersey, w rodzinie pracującej klasy średniej. Autor takich powieści jak Kompleks Portnoya, Ludzka skaza, Wyszłam za komunistę. Roth był ateistą.
Ale nie takim bojowym, misjonarskim ateistą jak Dawkins czy Hitchens. Był raczej człowiekiem, który po prostu nie wierzył, dla którego Bóg był nieobecny w sposób oczywisty i smutny zarazem. Był ześwieczonym Żydem. W dwa tysiące dziesiątym roku, trzy lata przed śmiercią, Roth opublikował swoją ostatnią powieść, Nemesis. Tytuł wskazuje właśnie na grecką boginię zemsty. To krótka, mocna, przejmująca historia o cierpieniu dzieci. Akcja dzieje się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w Newark podczas epidemii polio. Głównym bohaterem jest Eugene Bucky Cantor, dwudziestotrzyletni instruktor wychowania fizycznego, odpowiedzialny za zajęcia dla dzieci na placu zabaw. Bucky to człowiek przyzwoity, oddany swoim podopiecznym. Sam nie może pójść na wojnę, bo ma wadę wzroku, więc całą energię wkłada w opiekę nad dziećmi, tak? Kocha swoją narzeczoną Marcy, ma przed sobą całe życie, a potem przychodzi polio. Epidemia jest okrutna, porażenie, kalectwo, śmierć. Dzieci, które jeszcze wczoraj biegały i się śmiały, dzisiaj są sparaliżowane lub leżą w trumnach. Bucky czuje się odpowiedzialny, widzi cierpienie swoich podopiecznych i nie może nic zrobić. Wciąż zadaje pytanie, dlaczego Bóg na to przyzwala. Za namową narzeczonej wyjeżdża na obóz letni w górach, z dala od epidemii. Ma odpocząć, nabrać sił, ale epidemia dopada dzieci na obozie, a co gorsza, okazuje się, że to Bucky jest nosicielem wirusa. To on nieświadomie zarażał dzieci. W końcu sam choruje i zostaje sparaliżowany. Powieść kończy się wiele lat później. Bucky jest kaleką, zerwał zaręczyny z Marcy, bo nie zasługuje na szczęście, pracuje w urzędzie pocztowym, jest człowiekiem złamanym, który oskarża Boga. Ale uwaga, i to jest kluczowe. Marcy, jego była narzeczona, która wciąż go kocha, mówi mu coś, co przewraca całą jego teodyceję do góry nogami. Marcy wprost atakuje jego infantylną koncepcję Boga. Uważasz, że to twoje ciało uległo deformacji, ale tak naprawdę zdeformował się twój umysł. Dalej mówi, zawsze taki byłeś, Bucky. Do niczego nie umiałeś nabrać właściwego dystansu, nigdy. Zawsze się czujesz za wszystko odpowiedzialny, a przecież tak nie jest. Za wszystko e, odpowiada albo straszny Bóg, albo straszny Bucky Kantor, kiedy w istocie nikt nie jest odpowiedzialny. Twój stosunek do Boga jest infantylny, yy, zwyczajnie głupi. Kantor odpowiada jej na to, wiesz co, Mnie się twój Bóg nie podoba, więc nie włączajmy go do tematu. Jest zbyt podły jak na mój gust. Za dużo czasu spędza na mordowaniu dzieci. Marcy z kolei mówi, kolejna bzdura. To, że dostałeś polio, to jeszcze nie powód, żebyś wygadywał głupoty. Nie masz pojęcia, kim jest Bóg. Nikt tego nie wie i wiedzieć nie może. Upierasz się jak osioł, a przecież nie jesteś osłem. Mówisz jak ostatni tępak, a przecież nie jesteś tępakiem. Zachowujesz się jak szaleniec, a przecież tak nie jest. No, proszę Państwa, to jest absolutnie niezwykły moment w tej książce. I teraz uwaga, bo tutaj dzieje się coś paradoksalnego. Philip Roth, ateista, przez usta swojej bohaterki formułuje odpowiedź na problem cierpienia, która jest głęboko biblijna. Odpowiedź, która brzmi niemal jak echo księgi Hioba. Co mówi Marcy? Mówi dwie rzeczy. Po pierwsze, odrzuca prymitywną koncepcję Boga Bakiego, Boga, który spędza czas na mordowaniu dzieci, Boga jako bezpośredniego sprawcy każdego cierpienia, Boga jako kosmicznego sadysty zsyłającego choroby na konkretne osoby. To po drugie, wskazuje na fundamentalną prawdę. Nie masz pojęcia, kim jest Bóg. Nikt tego nie wie i wiedzieć nie może. I to jest dokładnie to, co mówi Księga Hioba. To przypomnijcie sobie Państwo tę historię. Hiob, człowiek sprawiedliwy, traci wszystko. Dzieci, majątek, zdrowie. Jego przyjaciele przychodzą i próbują mu wyjaśnić cierpienie. Na pewno zgrzeszyłeś, to kara. Bóg jest sprawiedliwy, więc jeśli cierpisz, to zasłużyłeś. To jest dokładnie ta sama logika co Bakiego. Prosta teodycea, cierpienie równa się kara za grzech, Bóg równa się bezpośredni sprawca cierpienia, ale Hiob odrzuca to wyjaśnienie, wie, że jest niewinny i domaga się odpowiedzi od Boga. I co robi Bóg? Czy wyjaśnia Hiobowi, dlaczego cierpi, czy podaje mu przyczynę, czy mówi oto dlaczego dopuściłem to cierpienie? Nie, Bóg odpowiada z burzy. Gdzie byłeś, kiedy zakładałem fundamenty ziemi? Powiedz, jeżeli masz wiedzę, kto ustalił jej wymiary, czy wiesz o tym? Bóg pokazuje Hiobowi swoją nieogarnioną wielkość, opisuje stworzenie świata, potęgę natury, tajemnicę życia i mówi w istocie, ty nie możesz tego zrozumieć, twój umysł jest za mały, by ogarnąć moje zamysły. Ja jestem Bogiem, a ty jesteś człowiekiem. No to nie jest wyjaśnienie cierpienia, to jest wskazanie na tajemnicę, która przekracza ludzkie poznanie. I to jest dokładnie to, co mówi Marcy do Bakiego. Ona nie neguje istnienia Boga. Mówi przecież, nie masz pojęcia, kim jest Bóg, co zakłada, że Bóg jest, ale mówi, nikt tego nie wie i wiedzieć nie może. Odrzuca fałszywą alternatywę Bakiego. Za wszystko odpowiada albo straszny Bóg, albo straszny Baki Kantor, kiedy w istocie Nikt nie jest odpowiedzialny. Co to znaczy nikt nie jest odpowiedzialny? To nie znaczy, że Boga nie ma. To znaczy, że, że nie możemy przypisać Bogu odpowiedzialności w tym prymitywnym ludzkim sensie, jakby Bóg był jeszcze jedną przyczyną sprawczą w świecie, która bezpośrednio zsyła epidemię na dzieci. Chrześcijaństwo idzie dalej niż Księga Hioba. Mówi, Bóg nie wyjaśnia cierpienia słowami. Bóg sam wchodzi w cierpienie. Wcielenie, krzyż, śmierć Jezusa to nie jest intelektualne rozwiązanie problemu teodycei, to jest egzystencjalna odpowiedź Boga, który mówi: nie zostawię was samych w cierpieniu, ale przyjdę do was. Wezmę je na siebie. Jezus na krzyżu woła: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? To nie jest głos triumfatora, to jest krzyk opuszczenia. Bóg sam doświadcza cierpienia w jego najgłębszej postaci, poczucia odrzucenia przez Boga. Chrześcijaństwo nie likwiduje tajemnicy cierpienia, nie daje nam prostych odpowiedzi, ale daje nam obecność Boga w cierpieniu i obietnicę zmartwychwstania, że cierpienie nie jest ostatnim słowem. Jak pisał Romano Guardini, chrześcijaństwo nie rozwiązuje problemu cierpienia przez teorię, rozwiązuje go przez fakt, Chrystus cierpiał. Żadna inna religia tego nie robi. Żadna inna filozofia nie może tego zaoferować. Greccy bogowie nie cierpieli za ludzi. Brahman jest ponad cierpieniem. Allah nie wcielił się. Dla ateistów cierpienie jest faktem biologicznym, który trzeba znieść. Tylko chrześcijaństwo oferuje Boga, który nie tylko rozumie cierpienie, ale je przeżywa. I przez zmartwychwstanie obiecuje, że cierpienie nie jest ostatnim słowem, żeby było jasne. Nie twierdzę, że to rozwiązuje problem intelektualnie. Nie twierdzę, że odpowiedziałem na pytanie o cierpienie dzieci w sposób, który, który satysfakcjonuje wszystkich. Widzę wagę tego pytania. Wiem, że rodzic stojący przy łóżku umierającego dziecka nie będzie myślał o teodycei, grzechu pierworodnym czy krzyżu jako odpowiedzi metafizycznej. No to pytanie boli i powinno boleć, no, ale chodzi mi o coś innego. Tylko chrześcijanie w ogóle próbują dać odpowiedź na to pytanie i traktują je wystarczająco poważnie, by nie sprowadzać go do po prostu się dzieje. Ateizm nie ma żadnej odpowiedzi. Może powiedzieć, cierpienie jest faktem biologicznym, ewolucja jest ślepa, współczuj, pomagaj, ale nie szukaj sensu, bo go nie ma. To szczera odpowiedź, ale jałowa. Nie daje nadziei, nie daje sensu, nie daje pocieszenia.
Chrześcijaństwo mówi, świat nie jest taki, jakim być powinien. Cierpienie jest realne, straszne, nieakceptowalne, ale Bóg wszedł w to cierpienie i obiecuje, że nie jest ono ostatnim słowem. Jak pisze święty Paweł, sądzę bowiem, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. No, to nie jest obojętność, to nadzieja. Nadzieja, że cierpienie ma koniec, że będzie odkupione, że Bóg, jak mówi Apokalipsa, wytrze wszelką łzę z oczu. Czy to przekonuje każdego? Nie. Ale to jedyna religia i filozofia, która traktuje problem wystarczająco poważnie, by dać taką odpowiedź. Philip Roth, ateista, pokazał siłę tego pytania, ale także przez usta Marcji pokazał, że naiwne oskarżanie Boga, Boga jest błędem. Jest śmieszne nawet w oczach dojrzałych ateistów. Choroba się dzieje, ale to nie znaczy, że Bóg jest obojętny. To znaczy, że żyjemy w świecie zranionym przez grzech i że Bóg wszedł w ten zraniony świat, by go uzdrowić. Historia Bucky'ego Cantora to historia człowieka zniszczonego przez poczucie winy i pytanie o sens. Ale pokazuje też, może nieświadomie, że samo to pytanie ma sens tylko wtedy, gdy zakładamy, że świat powinien być inny, że cierpienie dzieci jest skandalem, a nie neutralnym faktem biologicznym. A to założenie jest chrześcijańskie. Jeśli jesteśmy tylko zlepkami atomów, przypadkowymi produktami ewolucji, to cierpienie jest takie samo jak deszcz czy wiatr, po prostu się zdarza, nie ma tu miejsca na moralny sprzeciw. Pytanie o to, dlaczego cierpienie staje się absurdalne, nie można nawet go postawić, nie można nikogo obwinić, nie ma nawet do kogo krzyczeć, ale my buntujemy się przeciw cierpieniu dzieci. Czujemy, że to coś złego, niesprawiedliwego, że nie powinno tak być. To poczucie ma sens tylko wtedy, gdy wierzymy, że istnieje jakiś standard dobra, jakiś porządek, który został naruszony. I tylko chrześcijaństwo daje odpowiedź na ten bunt. Tak, cierpienie jest złem. Świat nie jest taki, jakim być powinien. Ale Bóg nie pozostał obojętny, wcielił się i cierpiał razem z nami. Nie zamierzam twierdzić, że to rozwiązuje wszystko, ale to jedyna odpowiedź, która traktuje pytanie wystarczająco poważnie i oferuje coś więcej niż tylko zaakceptuj, bo tak jest. Dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału i wsparcia na Patronite. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.